W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego wzywam dziś mocy Najwyższego nad każdą siłą zła, która ośmiela się dotknąć Twojego życia. Jeśli słuchasz tych słów, to nie przypadek. To Bóg prowadzi cię do momentu duchowego wyzwolenia. Zazdrość, czary, magia i voodoo, te ciemne moce, które próbują zniszczyć Twoje szczęście, dziś zostaną złamane mocą Krzyża Chrystusowego. Boże Wszechmogący, Ty, który panujesz nad każdą mocą nieba i ziemi, Ty, który pokonałeś śmierć i piekło, wołam do Ciebie w tej świętej godzinie. Twoje dziecko potrzebuje ochrony, potrzebuje wyzwolenia z sideł wroga. Czuję w duchu, że ktoś słuchający tych słów cierpi z powodu ataków duchowych. Być może nie rozumiesz, skąd bierze się twój niepokój, dlaczego wszystko idzie nie tak, dlaczego szczęście umyka z twoich rąk. Panie Jezu, Ty powiedziałeś: oto daję wam moc deptania węży i skorpionów i całej potęgi nieprzyjaciela. Dziś stoję przed Tobą jako naczynie Twojej mocy, aby głosić wyzwolenie każdemu, kto zostanie dotknięty tą modlitwą. Niech Twoja krew, która płynęła na Golgocie, obmyje każdego słuchającego z wszelkiego zła skierowanego przeciwko niemu. Duchu Święty, Pocieszyciel i Obrońco, zstąp na nas z mocą z wysoka. Rozpal w naszych sercach ogień wiary, który spala wszelką ciemność. Niech Twoja obecność wypełni każde miejsce, gdzie ktoś słucha tej modlitwy. Dom, samochód, miejsce pracy, wszystko niech będzie poświęcone Tobie i chronione Twoją mocą. Wzywam dziś armii anielskich, by stanęły na straży każdego z Was. Archaniele Michale, książę zastępów niebieskich, broń nas w walce przeciwko władcom ciemności tego świata. Twój miecz niech przecina wszelkie więzy zła, które próbują związać Boże dzieci. Nie ma takiej siły, która mogłaby się ostać przeciwko mocy Boga żywego. Jeśli ktoś rzucił na ciebie czar zazdrości, jeśli ktoś pracuje przeciwko tobie magią lub voodoo, wiedz, że Chrystus już zwyciężył. Na krzyżu rozbroił księstwa i władze, uczynił z nich widowisko publiczne, triumfując nad nimi. Twoja wiara w Jezusa czyni cię nieustraszonym wojownikiem duchowym. Panie, słyszę w duchu płacz kogoś, kto długo cierpiał. Ktoś z was został dotknięty przez złe oko, przez zawiść tych, którzy nie chcą widzieć waszego szczęścia. Ale dzisiaj, w tej świętej chwili, ogłaszam wam wolność. Chrystus nas wyzwolił do wolności. Nie dajcie się więc ponownie oplątać w jarzmo niewoli.
Niech każde słowo tej modlitwy będzie jak płomień, który pali wszelkie dzieła ciemności. Niech będzie jak miecz ducha, który przecina więzy zła. Twoje życie należy do Boga, Twoje szczęście jest Jego wolą, Twoje błogosławieństwa są Jego darem. Nikt nie ma prawa tego niszczyć, nikt nie ma mocy tego zabrać. Panie Jezu, otwierasz dziś nasze oczy duchowe, abyśmy mogli rozpoznać prawdziwego wroga. To nie ludzie są naszymi przeciwnikami, ale księstwa i władze, duchy złości na wysokościach niebieskich. Te siły ciemności używają zazdrości, czarów i magii jako swoich narzędzi, aby niszczyć Twoje dzieci. Ale Ty, Panie, jesteś większy od tego, który jest w świecie. Widzę w duchu, że ktoś z was walczy z atakami, których nie rozumie. Może to są koszmary, które nie dają spokoju. Może nagłe choroby bez przyczyny. Może problemy finansowe, które pojawiają się bez logicznego powodu. To są znaki duchowej walki. Ale pamiętaj, Chrystus już zwyciężył każdego demona, każdą siłę zła. Boże Wszechmogący, Twoje słowo mówi: większy jest ten, który w was, niż ten, który w świecie. Dziś ogłaszam tę prawdę nad każdym słuchającym. Żadna broń skuta przeciwko Tobie nie będzie skuteczna, bo to jest dziedzictwem sług pańskich. Twoja sprawiedliwość pochodzi ode mnie, mówi Pan. Czuję mocą Ducha Świętego, że ktoś słuchający był celem bardzo silnych ataków duchowych. Ktoś pracował przeciwko Tobie metodami, które próbują naśladować Bożą moc, ale są tylko słabymi podróbkami prawdziwej władzy. Voodoo, santeria, magia, to wszystko to tylko cienie w obliczu światła Chrystusowego. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, oto szatan upadł jak błyskawica z nieba. Dziś ogłaszamy jego porażkę w życiu każdego z nas. Jego moc została złamana na krzyżu. Jego władza została zniszczona przez Twoje zmartwychwstanie. Każdy czar rzucony przeciwko Twoim dzieciom wraca do tego, kto go wysłał, pokrywając go wstydem. Duchem proroczym widzę, że niektórzy z was czuli, jakby niewidzialna ręka blokowała wasze błogosławieństwa. Jakby każdy krok naprzód był natychmiast cofany przez siły, których nie mogliście nazwać. Ale dziś, mocą Jezusa Chrystusa, ogłaszam przełom w waszym życiu. Te niewidzialne ściany upadają, te duchowe blokady zostają zniesione. Święty Michale Archaniele, Ty, który dowodzisz armii anielską, dziś wzywamy Twojej pomocy. Twój miecz płomienisty niech rozpęta wszelkie czary, które próbują związać życie słuchających. Niech Twoja tarcza chroni ich przed strzałami złego. Niech Twoja obecność wypędza każdego demona, który ośmiela się atakować dzieci Najwyższego. Wiem, że ktoś z was był celem zazdrości tak silnej, że można było ją niemal dotknąć. Ludzie patrzyli na wasze błogosławieństwa z taką zawiścią, że ich spojrzenia stały się przekleństwami.
Ale pamiętajcie słowa Psalmu dziewięćdziesiąt jeden. Tysiąc może upadać obok ciebie, dziesięć tysięcy po twojej prawicy, ale ciebie to nie dotknie. Boże, Ty, który chronisz swoje dzieci jak źrenicę oka, osłoń każdego słuchającego płaszczem swojej miłości. Niech każdy atak wroga odbije się od tarczy wiary. Niech każde złe słowo wypowiedziane przeciwko nim wróci do wysyłającego bez mocy wyrządzenia szkody. Twoja moc jest doskonała w naszej słabości. W imię Jezusa Chrystusa ogłaszam dziś koniec każdej klątwy wysłanej przeciwko wam przez zazdrość. Widzę w duchu ludzi, którzy nie mogą znieść waszego szczęścia, waszego rozwoju, waszej radości. Ich zawiść stała się jak jad węża, próbując zatruć każdy dobry dzień w waszym życiu. Ale dziś mocą krzyża każda taka klątwa zostaje złamana i odesłana tam, skąd przyszła. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie, dziś rozwiązuję w Twoim imię każde dzieło czarnoksięstwa skierowane przeciwko słuchającym. Każdy węzeł zawiązany przez czarownicę, każdy rytuał wykonany przez praktykujących voodoo, każde zaklęcie rzucone przez tych, którzy służą ciemności, wszystko to zostaje zniszczone mocą Twojej krwi. Czuję w duchu, że ta modlitwa dotyka kogoś bardzo głęboko. Może od lat czujesz, że coś blokuje Twoje życie, że jakąś niewidzialną siłą wszystko się przeciwko Tobie sprzysięga. To nie paranoja, to duchowa rzeczywistość. Ale jeśli ta modlitwa porusza Twoje serce, może to znak, że nadszedł czas na zdecydowany krok w kierunku duchowej wolności. Nie wszystko rozwiązuje się samo z czasem. Są sytuacje duchowe, które potrzebują kierunku, stałości i celowej modlitwy. Dlatego stworzyliśmy duchowy łańcuch dwadzieścia jeden dni z psalmami, modlitwami i przewodnictwem dla tych, którzy czują, że coś naprawdę musi się zmienić w ich życiu duchowym i domowym. Jest dostępny dla każdego, kto chce zacząć już dziś. A teraz, kontynuując tę potężną modlitwę, niech każdy, kto słucha z różnych części tego pięknego świata, poczuje jedność w Duchu Świętym. Napisz w komentarzach, z jakiego kraju lub miasta słuchasz, abyśmy mogli się razem modlić, wiedząc, że Bóg jednoczy serca bez względu na odległości. Wracając do naszej duchowej walki, ogłaszam w imię Jezusa. Każdy talizman używany przeciwko wam traci swoją moc. Każda lalka voodoo z waszymi włosami lub zdjęciem zostaje pozbawiona siły. Każdy rytuał wykonany pod pełnią księżyca z intencją szkodzenia wam. Wszystko to rozpada się jak pył przed mocą Chrystusa.
Panie, Twoje słowo mówi, żadna broń skuta przeciwko Tobie nie będzie skuteczna. Dziś stoję na tej obietnicy i ogłaszam ją nad każdym słuchającym. Każdy czar miłosny, który próbuje zniewolić wasze serce, zostaje złamany. Każdy czar na separację, który próbuje zniszczyć wasze małżeństwo lub rodzinę, zostaje unicestwiony. Duchem prorockim widzę kogoś, kto był celem bardzo skoordynowanych ataków duchowych. Grupa ludzi pracowała przeciwko tobie, używając metod, które wydawały ci się niemożliwe. Ale Bóg wszystko widzi, wszystko wie. Dziś ich dzieła zostają obrócone przeciwko nim samym. Co planowali przeciwko tobie, spadnie na ich własne głowy. Święty Duchu, Ty, który przenikasz wszystko, wejdź teraz w każde miejsce, gdzie zostały ukryte przedmioty służące do szkodzenia słuchającym. Każdy zaklęty przedmiot zakopany w ich ogrodzie, każdy talizman ukryty w ich domu, każda fotografia użyta w rytuałach, wszystko to zostaje zniszczone Twoją mocą i traci wszelkie znaczenie. Panie Jezu, Ty, który oczyściłeś świątynię z przekupniów, dziś przychodzisz, aby oczyścić świątynię naszych serc i naszych domów. Niech Twoja krew spłynie na każde miejsce, gdzie ciemność próbowała się zagnieździć. Niech Twój Duch Święty przeniknie każdy kąt, każde pomieszczenie, każdą przestrzeń życia słuchających, wypędzając wszelkie zło. Czuję mocą proroczą, że w niektórych z waszych domów panuje dziwna atmosfera. Może czujecie niepokój, którego nie potraficie wyjaśnić. Może dzieci płaczą bez powodu. Może zwierzęta zachowują się niespokojnie. To oznaki duchowego zanieczyszczenia, ale dziś ogłaszam oczyszczenie w imię Jezusa Chrystusa. Boże Wszechmogący, Twoje słowo mówi, jeśli więc Syn was wyswobodzi, będziecie prawdziwie wolni. Dziś ogłaszam wolność każdemu słuchającemu. Wolność od lęku, który przychodzi nocą. Wolność od koszmarów, które nie są naturalne. Wolność od uczucia, że ktoś was obserwuje, choć nikogo nie ma. Niech krew Jezusa obmyje każdego z was od stóp do głów. Niech wypłucze z waszego organizmu każdą truciznę duchową, którą wróg próbował w was zaszczepić. Wasze ciało to świątynia Ducha Świętego. Niech żadna nieczystość nie znajdzie w niej miejsca. Wasze serce niech bije w rytmie niebios, wasze myśli niech będą czyste jak śnieg. Panie, poświęć wodę w każdym domu słuchających, niech stanie się wodą świętą, która wypędza demony. Niech każdy łyk tej wody będzie jak błogosławieństwo, które płynie przez ich ciała, oczyszczając je z wszelkiego zła. Niech każda kropla użyta do obmycia stanie się tarczą przeciwko atakom duchowym. Widzę w duchu, że ktoś z was miał kontakt z przedmiotami przeklętymi. Może ktoś dał wam prezent, który niósł w sobie złe intencje. Może kupiliście coś używanego, co było używane w okultystycznych praktykach.
Dziś mocą Jezusa ogłaszam oczyszczenie każdego przedmiotu w waszych domach. Niech wszystko zostanie poświęcone Bogu i służy tylko Jego chwale. Często czuję w sercu, jak bardzo potrzebujemy duchowej jedności w modlitwie. Jeśli pochodzisz z innego regionu czy kraju, napisz w komentarzach, skąd słuchasz tej modlitwy. To piękne wiedzieć, że Bóg jednoczy nasze serca ponad granicami, tworząc potężną armię modlitwy rozproszoną po całym świecie. Duchu Święty, zstąp na rodziny słuchających, jak w dniu Pięćdziesiątnicy. Niech Twój ogień spala wszelką nieczystość, która próbowała się wprowadzić do ich domów. Niech Twój wiatr wywiewa każdy zły zapach, każdą negatywną energię, każdą obecność, która nie pochodzi od Boga. Dom każdego słuchającego niech stanie się małym niebem na ziemi. Panie Jezu, Ty, który uzdrawiałeś chorych i wskrzeszałeś umarłych, dziś dotknij każdego słuchającego swoją uzdrawiającą mocą. Jeśli ktoś cierpi na choroby, które pojawiły się po duchowych atakach, niech Twoja moc przywróci mu zdrowie. Jeśli ktoś ma problemy psychiczne spowodowane demonicznymi atakami, niech Twój pokój wypełni jego umysł. Ogłaszam oczyszczenie waszych snów. Niech koszmary ustąpią miejsca proroczym snom od Boga. Niech wasze noce będą pełne spokoju, wasz sen regenerujący, wasz odpoczynek błogosławiony. Każda godzina snu niech będzie czasem, w którym Bóg odnawia wasze siły i przygotowuje was na kolejny dzień zwycięstwa. Panie Jezu, Ty, który jesteś naszą skałą i twierdzą, dziś buduję wokół każdego słuchającego niezniszczalny mur duchowej ochrony. Niech wiara każdego z was stanie się jak tarcza, która odbija wszelkie strzały złego. Niech wasza ufność w Bogu będzie tak mocna, że żaden czar, żadna klątwa, żaden atak duchowy nie będzie w stanie was dosięgnąć. Duchem prorockim widzę, że niektórzy z was przeszli przez okresy, gdy wasze życie duchowe osłabło. Może przestan modlić się tak regularnie, może zwątpiliście w Bożą moc. Ale dziś ogłaszam odnowienie waszej wiary. Niech płomień miłości do Boga rozgorzeje w waszych sercach mocniej niż kiedykolwiek przedtem. Boże Wszechmogący, Twoje słowo w Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym mówi: kto mieszka w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego odpoczywać będzie. Dziś ogłaszam, że każdy słuchający znajduje schronienie w Tobie. Tysiąc może upadać obok nich, dziesięć tysięcy po ich prawicy, ale ich to nie dotknie, bo Ty jesteś ich ucieczką. Czuję w duchu, że ktoś z was był bombardowany myślami strachu i zwątpienia. Wróg szepcze wam do ucha, że jesteście bez broni, że magia przeciwników jest silniejsza od waszej wiary. Ale to kłamstwo z otchłani.
Ty, który wierzysz w Jezusa, masz w sobie moc większą niż wszystkie siły ciemności razem wzięte. Święty Michale Archaniele, dziś ustanawiam Cię stróżem każdego słuchającego. Niech Twoja obecność będzie jak płomienny mur wokół nich. Każdy demon, który próbuje się zbliżyć, niech pali się od Twojej świętej mocy. Każdy czarnoksiężnik, który próbuje rzucić czar, niech jego zaklęcia wracają do niego podwójnie. Panie, uzbrajam każdego słuchającego w pełną zbroję Bożą. Niech ich biodra będą przepasane prawdą, niech mają na sobie pancerz sprawiedliwości. Niech ich stopy będą obute w gotowość głoszenia Ewangelii pokoju. Ponad wszystko niech wezmą tarczę wiary, którą będą mogli ugasić wszystkie rozżarzone strzały złego. Widzę w duchu, że niektórzy z was potrzebowali takiej modlitwy od bardzo dawna. Czuliście się osamotnieni w duchowej walce, jakby nikt nie rozumiał tego, przez co przechodzicie. Ale Bóg was widzi, Bóg was kocha, Bóg dla was walczy. Nie jesteście sami w tej bitwie. Ogłaszam w imię Jezusa, wasze domy stają się fortecami światła. Każdy próg waszego domu jest namaszczony krwią baranka. Każde okno jest zapieczętowane mocą Ducha Świętego. Każda ściana jest umocniona wiarą. Żaden wróg nie może przekroczyć tych granic bez pozwolenia Najwyższego. Panie Jezu, daj każdemu słuchającemu dar rozpoznawania duchów. Niech wiedzą, gdy ktoś zbliża się do nich z ukrytymi intencjami. Niech czują w duchu, gdy ktoś próbuje im zaszkodzić metodami okultystycznymi. Ale niech ta wiedza nie napełnia ich lękiem, lecz daje im siłę do przeciwstawienia się złu mocą Twojego imienia. Widzę was jako duchowych wojowników ubranych w zbroję światła, z mieczem ducha w dłoniach. Każde słowo, które wypowiadacie w imię Jezusa, jest jak piorun, który rozprasza ciemność. Każda wasza modlitwa jest jak bomba, która niszczy forty szatana. Jesteście groźni dla Królestwa Ciemności, dlatego was atakuje. Panie Jezu, Ty, który przyszedłeś, aby dać życie i to w obfitości, dziś ogłaszam odwrócenie każdej szkody wyrządzonej wam przez siły zła. Co szatan ukradł, Bóg przywraca podwójnie. Co zniszczył wróg, Stwórca odbudowuje mocniejsze i piękniejsze. Wasze błogosławieństwa, które zostały zablokowane przez zazdrość i czary, dziś zostają uwolnione jak potężna rzeka. Duchem proroczym widzę odwrócenie waszego losu. Widzę, jak pieniądze, które nie mogły do was dotrzeć, teraz płyną w waszą stronę. Widzę miłość, która była blokowana przez czary separacyjne, teraz kwitnie w waszych sercach i domach.
Widzę zdrowie powracające do ciał, które były atakowane przez przekleństwa chorobowe. Boże błogosławieństw, Ty, który otwierasz okna niebios i wylewasz błogosławieństwa, że miejsca nie starcza, aby je pomieścić, dziś otwierasz te okna nad każdym słuchającym. Niech wasze spichlerze będą pełne, wasze konta bankowe błogosławione, wasze przedsięwzięcia prosperujące. Żaden czar biedy nie może się ostać przeciwko Bożej obfitości. Panie, przywracasz radość tym, którzy płakali. Przywracasz śmiech tym, których serca były ciężkie od smutku. Przywracasz nadzieję tym, którzy rozpaczali. Każda łza wypłakana z powodu duchowych ataków dziś zamienia się w perłę błogosławieństwa. Wasz smutek zamienia się w radość, wasz żal w wesele. Widzę w duchu, że niektórzy z was stracili bardzo dużo z powodu ataków duchowych. Może straciliście pracę, może rozpadło się małżeństwo, może zdrowie zostało nadwątlone, ale Bóg jest Bogiem odwrócenia. Co wydawało się stracone na zawsze, dziś zaczyna wracać pomnożone siedmiokrotnie. Czuję, że wśród słuchających są osoby, które potrzebują szczególnej modlitwy w swoich imionach. Jeśli czujesz takie wezwanie w sercu, zostaw swoje imię w komentarzach. Nie po to, aby się chwalić, ale po to, abyśmy mogli się za ciebie modlić konkretnie. Czasem Bóg chce, abyśmy byli wymienieni po imieniu w modlitwach, tak jak On zna każdego z nas po imieniu. Panie Jezu, błogosławisz dzieci każdego słuchającego. Niech żadne przekleństwo generacyjne nie sięgnie następnych pokoleń. Przecinasz wszystkie złe dziedzictwo w imię Jezusa. Wasze dzieci będą błogosławione, wasze wnuki będą chronione, wasze rodziny będą twierdze światła w tym świecie. Ogłaszam przywrócenie waszej reputacji. Jeśli ktoś szkalował wasze dobre imię, jeśli plotki i oszczerstwa były rozpowszechniane przeciwko wam przez zazdrosnych ludzi, dziś Bóg przywraca waszą cześć. Prawda wychodzi na światło, kłamstwa zostają ujawnione, a wy zostajecie oczyszczeni ze wszelkich fałszywych oskarżeń. Widzę także przywrócenie waszych relacji. Jeśli czary separacyjne zniszczyły ważne przyjaźnie lub spowodowały rozłam w rodzinie, dziś ogłaszam pojednanie. Miłość zwycięża nad nienawiścią, przebaczenie nad urazą, jedność nad podziałem. Wasze serca łączą się na nowo z tymi, którzy są dla was ważni. Panie, błogosławisz biznes i pracę każdego słuchającego. Każda inwestycja, która była sabotowana przez złe moce, teraz przynosi zysk. Każdy projekt, który był blokowany przez zawiść konkurentów, teraz odnosi sukces. Wasze talenty i umiejętności są używane do chwały Bożej i przyciągają błogosławieństwa materialne. Panie Jezu, w tej świętej godzinie pieczętuję każdego słuchającego Twoją krwią i Twoją mocą. Niech to, co zostało dziś uwolnione, pozostanie uwolnione na zawsze.
Niech to, co zostało oczyszczone, nie zostanie już nigdy więcej splamione. Niech to, co zostało pobłogosławione, trwa w błogosławieństwach po wszystkie dni ich życia. Duchem prorockim widzę anioła pańskiego, który zostaje postawiony na straży każdego z was. Ten anioł ma zadanie pilnować, aby żadna siła zła nie mogła ponownie was dosięgnąć tym samym sposobem. Wasze życie duchowe zostaje dzisiaj umieszczone pod szczególną ochroną niebios. Jesteście pod osłoną Wszechmocnego. Boże Wszechmogący, Ty, który jesteś alfą i omegą, początkiem i końcem, ogłaszam, że to, co rozpocząłeś dzisiaj w życiu słuchających, to doprowadzisz do końca. Ich wolność będzie trwała, ich błogosławieństwa będą się mnożyły, ich ochrona będzie nie do przełamania. Twoja wierność trwa na wieki. Widzę, że niektórzy z was przez lata żyli w strachu przed atakami duchowymi. Baliście się zasnąć, baliście się wyjść z domu, baliście się podejmować ważne decyzje. Ale dziś ten lęk zostaje wypędzony doskonałą miłością Bożą. Odtąd będziecie żyli w śmiałości i pewności, wiedząc, że Bóg was strzeże. Panie Jezu, udzielam każdemu słuchającemu prawa używania Twojego imienia z mocą. Niech wiedzą, że gdy tylko powiedzą w imię Jezusa, wszystkie siły ciemności muszą uciekać. Niech pamiętają, że mają władzę deptania węży i skorpionów i całej potęgi nieprzyjaciela. Nic im nie zaszkodzi, bo są Twymi dziećmi. Czuję w duchu głęboką wdzięczność, która wypełnia serca wielu słuchających. To dobry znak. Wdzięczność jest jedną z najpotężniejszych broni duchowych. Gdy jesteśmy wdzięczni Bogu, diabeł nie ma już nad nami żadnej mocy. Wasze serca pełne dziękczynienia stają się fortecami, których żadna siła zła nie może zdobyć. Ogłaszam, że wasze domy stają się miejscami, gdzie diabeł nie może już więcej stawiać stopy. Każdy pokój jest poświęcony Bogu. Każdy kąt jest namaszczony Duchem Świętym. Każda przestrzeń służy chwale Najwyższego. Wasze domy są małymi kościołami, gdzie mieszka obecność Boża. Panie, udzielam słuchającym dar duchowego rozpoznania na przyszłość. Niech wiedzą w duchu, gdy ktoś próbuje im zaszkodzić metodami okultystycznymi. Ale niech ta wiedza nie napawa ich lękiem, lecz daje im przewagę w duchowej walce. Będą wiedzieć, jak się modlić, jak się bronić, jak odpierać ataki. Pieczętuję waszą przyszłość błogosławieństwami. Każdy nadchodzący dzień będzie lepszy od poprzedniego. Każdy miesiąc przyniesie nowe możliwości. Każdy rok będzie rokiem przełomu i postępu.
Żadna siła nie będzie mogła powstrzymać Bożych planów dla waszego życia. Widzę was idących naprzód w życiu z podniesionymi głowami, z pewnością w krokach, z radością w sercach. Nie będziecie już więcej oglądać się ze strachem za siebie, czy ktoś was nie prześladuje duchowo. Będziecie patrzeć przed siebie z ufnością, wiedząc, że Bóg przygotował dla was przyszłość pełną nadziei. Panie Jezu Chryste, w tej świętej chwili oddaję Ci całkowicie swoje życie. Oddaję Ci swoje serce, swoją duszę, swoje myśli, swoje pragnienia. Wyznaję przed Tobą, że Ty jesteś jedynym Zbawicielem, jedyną nadzieją, jedyną mocą, która może mnie ocalić. Nie ma zbawienia w nikim innym, bo nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Jezu, Ty, który umarłeś za mnie na krzyżu i zmartwychwstałeś dla mojego usprawiedliwienia, wierzę w Ciebie całym sercem. Wierzę, że Twoja krew może obmyć mnie ze wszystkich grzechów. Wierzę, że Twoja moc może mnie wyzwolić z wszelkich więzów szatana. Wierzę, że Twoja miłość może wypełnić wszystkie puste miejsca w moim sercu. Proszę Cię, Panie, przebacz mi wszystkie moje grzechy. Przebacz mi, że czasem szukałem pomocy u ludzi zamiast u Ciebie. Przebacz mi, że pozwoliłem strachowi zawładnąć moim sercem. Przebacz mi, że nie zawsze ufałem Twojej miłości i opiece. Obmyj mnie swoją drogocenną krwią i uczyń mnie białym jak śnieg. Panie Jezu, od tej chwili chcę żyć tylko dla Ciebie. Niech moje życie będzie hymnem chwały dla Twojego imienia. Niech każdy mój oddech będzie modlitwą, każde bicie serca aktem miłości do Ciebie. Niech wszystko, co czynię, służy Twojej chwale i budowaniu Twojego królestwa. Wyznaję, że Ty jesteś moim Panem i Zbawicielem. Wyznaję, że Ty jesteś Królem Królów i Panem Panów. Wyznaję, że w Twoim imieniu każde kolano się ugnie w niebie, na ziemi i pod ziemią. Wyznaję, że Ty masz wszelką moc w niebie i na ziemi. Dziękuję Ci, Panie, za to wyzwolenie, które dziś otrzymałem. Dziękuję Ci za łamanie każdej klątwy, za oczyszczenie z wszelkiego zła, za ochronę, którą mnie otaczasz. Dziękuję Ci za miłość, która przepływa przez moje serce w tej chwili. Dziękuję Ci za pokój, który przewyższa wszelki rozum. Panie Jezu, napełnij mnie swoim Duchem Świętym. Niech On prowadzi mnie w całej prawdzie. Niech mnie pociesza w trudnych chwilach. Niech daje mi siłę do życia według Twojej woli. Niech owoce ducha, miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, łagodność, wierność, skromność i wstrzemięźliwość obficie owocują w moim życiu. Oddaję Ci, Panie, także moją rodzinę, moich przyjaciół, wszystkich, którzy są mi drodzy. Błogosław ich, chroń ich, prowadź ich do poznania Ciebie. Niech nasze domy będą miejscami, gdzie mieszkasz, gdzie się radujesz, gdzie objawiasz swoją chwałę. Panie Jezu, wiem, że tylko Ty możesz dać prawdziwe szczęście, prawdziwy pokój, prawdziwe spełnienie.
W Tobie znajduję wszystko, czego moja dusza pragnie. Ty jesteś źródłem życia, światłem świata, drogą, prawdą i życiem. Tylko przez Ciebie mogę dojść do Ojca. Dziękuję Ci za tę modlitwę, za każde słowo, które dotknęło mojego serca. Niech moc tej modlitwy będzie ze mną każdego dnia. Niech pamiętam, że jestem Twoim ukochanym dzieckiem, że nic nie może mnie odłączyć od Twojej miłości. Amen.